Widzowie, pokazał mi się trailer e, takiego M M O S a, który się nazywa Stars Reach. Możemy w sumie zobaczyć najpierw na Steama, czy tu są jakieś e, króciutkie informacje. Data wada-, wydania nie ogłoszono. M M O R P G. Wydawca jest Playable Worlds. Zobaczmy, co ma jeszcze na swoim koncie. Nie ma nic. Nie ma nic. Em, I teraz tak. To jest taka ciekawostka. E, designer Ultimy Online i Star Wars Galaxies. Czyli co? Będą podobieństwa jakieś? Jezus, już trochę męczy to, nie? Że ktoś pracował przy jakimś M M O R P G u x lat temu, pracował dla jakiejś firmy x lat temu. Natomiast to moż-, może działać na wyobraźnię, a czy to jest jakiś pewniaczek? No nie, nie, nie. Dobra, wiecie co, tutaj te gify to tak niezachęcająco wyglądają, więc po prostu zobaczmy na trailer, ok? Tutaj widzowie, no Wild Stary mi trochę zajeżdża, nie? Zwłaszcza jak tutaj na górkę wychodził ten ala demon, powiedzmy. Simulated World Action Combat. Widzowie, jak już bym miał strzelać, to bym powiedział, że to jest rodzaj instancjonówki. Bo raz, jak oni chcą, um, wiecie, widać tutaj, że można terraformować jakoś e, przestrzeń, czyli kopać w gruncie, no i to oczywiście trzeba przesłać do innych graczy, e, a przypuszczam, że to jest sporo, chociaż może i nie jest to tak sporo informacji, ale jak jest action combat, no to też tutaj jakiejś większej skali, chyba ciężko jakąś większą skalę i powiedziałbym, że to, że to może być jakaś instancjonówka albo może jakiś survival bardziej. No, patrzcie, jak tutaj teoretycznie świat się może zmieniać, nie? Ale też zaraz powiem.
Stars Reach. Gwiazdy są wasze, widzowie. Można poprosić na Steamie, zwishlistować. Cześć, Florek. Um, widzowie, no generalnie miałem na myśli to, że popatrzcie, jak tutaj właśnie na świat można wpłynąć i jak to zaprezentować innym graczom, żeby serwer wyrobił. Tutaj jeszcze człowieku możesz podpalić jakieś drzewka, nie drzewka. To, to ciężko mi sobie wyobrazić, żeby to był taki M M O, w którym no biega setki, biegają setki graczy, ale z drugiej strony popatrzcie, jak on mrozi tą tutaj wodę. Wygląda tak, jakby te tiki odświeżenia, które no, wymieniają informacje z serwerem, nie są zbyt częste, nie? No bo popatrzcie, on tu chwilę mrozi i dopiero po jakimś czasie się pojawia ta tafla lodu, nie? I tak powolutku do przodu, do przodu, no. Graficznie takie o, no. Graficznie takie o. Jakaś wczesna wersja. Tutaj też pokazuję dużo tych profesji przeróżnych. Politi- po, polityk, szef, krawiec, inżynier cywilny, jakiś ksenobiologist, biologist, animal trainer i tak dalej, i tak dalej. Czyli to raczej taka gierka, wiecie, skupiona na kreowaniu świata. Housing też powinien być. Tego typu rzeczy. Tak jak w No Man's Sky, no. Tylko pytanie, czy taka gra jest lepsza w formie M M O, czy lepiej sobie zagrać w No Man's Skies? Sky. A swoją drogą w No Man's Sky w ogóle nie grałem. A też by się przydało. No Man's Sky chyba też słabo zaczął, nie? A teraz uchodzi raczej za taką grę, którą warto nadrobić. Także tak. To jest pierwszy filmik.